Chciałabym dziś Państwu polecić książkę autorstwa Konrada Góry "Wojna pieśni lisów", wydaną w wydawnictwie Biura Literackiego w roku dwa tysiące dwudziestym. Książka wydana jest jak tomik poetycki, jednak jest to zbiór, czy też wybór wierszy wrocławskiego poety, które pochodzą z poprzednich jego książek. Dlaczego więc autor i wydawca zdecydowali się umieścić te wiersze jeszcze raz w innym zestawieniu? Zamiast przedmowy czytelniczka dostaje coś w rodzaju wyjaśnienia, a jest nim indeks rodzajów. Wymienione są w postaci pewnego indeksu wszystkie gatunki zwierząt, wszystkie zwierzęta, które pojawiają się w wierszach w całym tomie. I tak też na stronie trzydziestej piątej biedronka, na stronie trzydziestej gęś, dalej karp, koala, koń, kot, kret, kuna, lis i tak dalej. Rola zwierząt w wierszach Konrada Góry była już wcześniej zauważana i podkreślana przez krytykę literacką, zwłaszcza sposób, w jaki Góra mówi o zwierzętach. Nie jest to typowe wychodzenie poza perspektywę antropocentryczną, to znaczy Góra nie próbuje patrzeć jak zwierzęta, ale w pewien sposób przywraca ich podmiotowość, to znaczy rezygnuje z charakterystycznych literackich konwencji wykorzystywania zwierząt, na przykład alegorycznych czy symbolicznych, w których zwierzę jest po prostu jakimś rodzajem emanacji stanu, ducha, podmiotu lirycznego, a czyni je samodzielnymi, pełnoprawnymi członkami pewnej wspólnoty i wspólnej przestrzeni. Więc ten indeks jest czymś nowym i pozwala spojrzeć na wiersze zawarte w tomie "Wojna pieśni lisów" zupełnie inaczej. I mimo że są to wiersze wcześniej znane, znajdziemy tutaj między innymi słynny, dość znany i szeroko omówiony już wiersz Matki Boskiej Rzeźnej, Martwa sarna w maju, Małpka i Maska. Te wiersze były już omawiane przez krytykę, jednak sądzę, że jest to wydanie, które pozwala spojrzeć w nieco inny sposób na to właśnie, jak, jaką rolę odgrywają i zwierzęta, ale również postacie wykluczone, przedstawiciele klas pracujących, robotniczych i osoby z marginesu czy z peryferiów.